A oto najnowszy nabytek na gospodarstwie. Zetor 7211. O, proszę bardzo. Silnik dobry, amortyzacja, dwa zaczepy. O, proszę bardzo. Bardzo dobra maszyna. Kabina amortyzowana. Dźwięki ma przepiękne. Tu ma jeszcze długie, ładne chlapacze. Też nawet nie stukało. O, tak ło. Bardzo fajny ciągnik. A teraz pokażę, jak jest w kabinie. W kabinie też jest luksusowo. O, tu można okno otworzyć. Wchodzimy. Tu widzimy od rolnika warkę 00. Teraz wam pokażę, jak się siedzi. O, proszę bardzo. Tu jest fotel jeszcze dla pasażera. Skrzynka, woda. No, no. Nic nie ma takiej bestii fajnej, zadbanej. O. Proszę, jeszcze radio nie działa, ale będzie działać. Działać jak luksus. Klimatyzacja, okno zadnie otwierane. Adam. Tu się okna otwierają. Tu jeszcze pomfara. Proszę bardzo. Fajna będzie. Widzowie, subskrybujcie kanał AC12. To jest bardzo dobry kanał. Ja się dopiero uczę nagrywać, ale będę się starał, żeby były lepsze odcinki. Teraz na żniwa będę nagrywał jeszcze statywem pięknym. Pozdro dla taty, że mi dał takie sprzęty niezłe. I też jutro będzie live o 12:45, więc zapraszam. Będą na pewno niezłe jaja, czyli jak zwykle u mnie będzie na odcinkach. I też obejrzcie te dwa shortsy, czyli ten szałas, który znaleźliśmy z kolegą, moim Bożym, pozdro też dla niego, że mi pozwala nagrywać i jego rodzinki też. I ten odcineczek. Zostawcie łapkę w górę, najlepiej pod wszystkimi odcineczkami, bo mi się chce wtedy nagrywać. Wiem, że wam się podoba. Subskrypcję z dzwoneczkiem, jakiś miły komentarz i napiszcie na przykład, no nie wiem, hashtag wakacje. To wam przypnę wtedy serduszko, a jak zostawicie łapeczkę w górę i w ogóle wszystko, to jak będziecie iść na przykład na ulicy, to albo zobaczycie Coś czaderskiego, co wam się marzy czasami, albo zawsze. Lub możecie nawet zdobyć jakieś pieniądze, na przykład w lejsach, albo na ulicy możecie zdobyć jakieś pieniądze. Więc weźcie, obserwujcie ACK, bo on się biedny stara, a nikt tego nie docenia. Dobra, widzowie? No, to na razie.